Witam serdecznie, słuchajcie. Sceneria jedliczańska i sceneria nocna. Dobra do podglądania losów naszych sąsiadów. A jeśli tak, to na myśli mam oczywiście jedną lekturę, która idealnie wtapia się w emocje dzisiejszego odcinka bloga, czyli mam na myśli piękną nowelę Bolesława Prusa wydaną w roku 1847, mianowicie Kamizelkę. Słuchajcie, Kamizelka, utwór, w którym para zakochanych w sobie dwójki małżeństwa, którzy naprawdę wiodą skromne życie, którzy pracują oboje, którzy są oddani pracy, którzy poświęcają wszystko za pracę, na pracę stawiają w życiu ponad miłość. Łączy ich jednak to wspaniałe uczucie, które jest dokumentowane w postaci spaceru, na przykład w niedzielę, w sobotę, które jest dokumentowane w postaci wyjścia na powietrze, na łono natury, na siły przyrody. Piękny, piękny obraz romantycznej miłości. Na pewno jeśli chodzi o Kamizelkę. Utwór Bolesława Prusa, który jest stricte jednym z najlepszych romantyków, to bez cienia wątpliwości jeden z najwybitniejszych. Dlatego myślę, że tak samo jak uczynił to w Lalce, tak podobnie tym razem tylko z odwrotnym skutkiem uczynił to odwrotnej stronie lustra, można powiedzieć, uczynił to w Kamizelce. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że to piękne małżeństwo kocha się aż tak bardzo, że w pewnym momencie poświęca dla siebie nawet własne zdrowie. Lekarz, który leczy głównego bohatera, nie będę zdradzał imienia, ponieważ chcę, żebyście sami przeczytali tę lekturę. Jeśli chodzi o Kamizelkę i dalszą analizę książki. Małżeństwo, które się kocha, które jest dla siebie w stanie poświęcić wszystko, które wiedzie życie w pogoni za pracą, która udaje się małżeństwu w weekendy, jest całkowicie obserwowane przez narratora. Wyobraźcie sobie, że narrator, opisując w późniejszym czasie Kamizelkę, osobę Prusa, dostrzega, że w pewnym stopniu główny bohater zaczyna do swojej kamizelki Skracać sprzączki. To znaczy, wytłumaczę pokrótce. Główny bohater jest chory. Jest chory, grozi mu skrajne wychudzenie. Jego żona co chwilę szyje mu coraz to chudszą, chudszą kamizelkę, a on przekłada te sprzączki tylko po to, żeby udowodnić jej, że tyje. Motyw, jaki zawarty jest w tym dziele, na pewno pokazuje nam to, że miłość to jest jednak uczucie, które jest warte poświęceń i w ten sposób myślę, że nawet główny bohater pokazuje domenę miłości, która przewyższa sam wątek takiej dbałości o własne zdrowie. Słuchajcie, jeśli chodzi o dalszą część poradnika. Na pewno sąsiad, który widzi to wszystko, obserwuje, czyli narrator, czyli osoba trzecia. To też jest jeden z elementów romantyzmu, narrator trzecioosobowy, czyli tak samo jak to było w Panu Tadeuszu. Na pewno godne zauważenia jest też to, że występują, że miłość, że jest to książka opisana w późnym romantyzmie, a co za tym idzie, generalnie wszystko zbliża się ku pozytywizmowi, a więc motywowi już bardziej stricte powiązanego z pracą, co też jest ujęte w miłości pracowniczej bardziej niż jak na romantyzm przypada miłość platoniczna w ujęciu o kamizelkę Bolesława Prusa. Na pewno kamizelka Bolesława Prusa, piękny poradnik, piękna lektura, piękna pozycja, piękna, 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 piękna treść, piękna wiedza, którą udostępnił nam ze swojej fantastycznej głowy, swojego fantastycznego pióra Bolesław Prus. Na pewno świetna, świetna inspiracja do tego, jak w tamtych czasach wyglądała romantyczna miłość. Osobiście sam uważam się za artystę, ale gdybym żył w romantycznych czasach, myślę, że byłoby mi ciężko pisać o jakichkolwiek miłościach, które zdarzały się na wolnym froncie, ponieważ walki toczyły się tam cały czas, a więc jakby od momentu Księstwa Warszawskiego, czyli właściwie dziejów które opisywałem we wcześniejszych poradkach od 811 roku, zarówno i wcześniej, i te wcześniejsze lata, chociażby lata tworzenia nieboskiej komedii, lata tworzenia eposu, poprzez lata tworzenia Nad Niemnem, aż do lat właśnie kamizelki Prusa, lalki, potem kamizelki, odzwierciedlają się tym, że te miłości są dworskie jednak, a tu jest ucharakteryzowany jednak motyw miłości pracowniczej z powiązaniem na pracę, także no oddanie czci już w tej epoce bliżej pozytywizmowi. Słuchajcie, Eliza Orzeszkowa w powiązaniu razem z Bolesławem Prusem, na pewno podobne rówieśnicy pod względem śmierci, które bo w podobnym czasie odchodzili. Eliza Orzeszkowa na pewno 1910 rok, Bolesław Prus 1912. A więc Bolesław Prus nieco później odszedł z tego świata. Myślę, że ten poradnik jest dobrym aspiratem do tego, żeby czytać lektury, czytać pozycje nie tylko szkolne, ale te bardziej otwarte dla naszych mózgownic również, ponieważ literatura jest piękna, literatura jest najważniejsza, literatura jest wszystkim tym, co jest najważniejsze. Literatura powinna otwierać nasze szare komórki, powinna nas otwierać na wiarę, na miłość, na patriotyzm, na ojczyznę, na uczucia wyższe. Dlatego co, z racji tego, że zbliża się Wszystkich Świętych, oddaję teraz cześć Adamowi Mickiewiczowi, oddaję cześć Elizie Orzeszkowej, oddaję cześć Bolesławowi Prusowi, oddaję cześć Zygmuntowi Krasińskiemu, oddaję cześć Juliuszowi Słowackiemu, oddaję cześć Henrykowi Sienkiewiczowi, czyli właściwie wszystkich tych artystów, których temu Reymontowi również oddaję im cześć gorąco, proszę o, sam się za nich modlę też proszę o modlitwę za nich w imieniu całego światła literatury, romantyków, a także tych późniejszych pozytywistów, wszystkich artystów, z których do tej pory z wami omówiłem, z których będę omawiał, czy z których jeszcze nie znam sam osobiście. Zachęcam was, żebyście napisali mi w komentarzach, co przygotować dla was w kolejnym odcinku. Życzę wam fantastycznej zadumy, miłego spędzenia czasu na grobach i refleksji w dzień Dnia Wszystkich Świętych. Za uwagę dziękuję Państwu. Michał Beczkowski, Światło Literatury. Do widzenia.